Cześć, cześć, witaj. Znowu kolejny odcinek z Dawno go nie było. Nowy odcinek, nowy odcinek. O, teraz lepiej. 1 grudnia 1982 roku. Arstotzka. Ministerstwo Przepływu Ludności. Oficjalny biuletyn. Inspektorze. Tajemny agent Ministerstwa Informacji został zdemaskowany. Ministerstwo Przepływu Ludności o pomoc w charakterze łącznika. Spodziewajcie się dziś przerzutu. Niech żyje Arstotzka. Kolektyw zawołał strasznym śpiegiem. Okej. Ja sobie tu przeszukuję podstawy, zasady. Następny! O! Witajcie. Biegujecie tu? Co? Nie. Jestem strażnikiem, nazywam się Kaleński. Powiedzieli mi, że dostaniesz dobry przydział, a potem wysłali tutaj. Tak się tutaj dzieje za dobrą służbę. Teraz płacą mi marne grosze. Wszystko tyle płacą. Wszystkim tyle płacą. Tak, ale posłuchaj tego. Za każdą osobę zatrzymaną przez was dostaję dodatek do soldu. Im więcej osób zatrzymacie, tym więcej pracy dla mnie. Uczciwie, prawda? Dlatego, że sprawiedliwością dostaniecie 5 kredytów z mojego dodatku za każde dwie zatrzymane osoby. No, oko to całkiem niezłe, dam wam, to tylko mi zapłacą. Trzeba sobie pomagać. Dziękuję, towarzyszu. Fuck. Skończył się. Pełno. Dobra. Cel was dyplomatyczne. Nie, że dawało mi się. Obristan, mapa regionów, Obristan, pieczęć dyplomatyczna, zgadza się, Skal, wydanie Mergeus, data się zgadza.
Kolekcja import. Stoczka. Zgadza się. Z tego Willem. Mężczyzna. Czy bo mi na mężczyznę nie wyglądacie, ale niech będzie. Wszystko wygląda na dobre. Witajcie. Dobra. Dokąd proszę? Dziękuję. Arstotzka. Dystrykt. Dystrykt Vestillo. Vestillo, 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 Vestillo. Zgadza się. Bakonue Dane zgodne. Wzrost. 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 Wzrost się zgadza. 9 kg wagi się zgadza. Zdjęcie się zgadza. Stoczka, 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 stoczka. Chyba się zgadzacie. Proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. Następny. Dokument proszę. Wiele czasu. Oka w głowie. Te dokumenty. Strzelone przez oszusta. Kłamstwo. Dobrze, czyli po lewo. Jeszcze ich. Dobrze. Następny. Witaj. Dokument proszę. Cel waszej podróży. Mam tutaj pracę. Długość pobytu? 2 miesiące. 2 miesiące. 2 miesiące się zgadza. Republia, Republia, Republia. Republia w Republii. Bostan, Bostan się zgadza. Republia. Ty, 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 pyk, pyk, pyk. To się zgadza. Dane zgodne, praca, praca, czekaj, muszę pieczęcie. Są podstawowe dokumenty. Gdzie są pieczęcie? Dokumenty? Zezwolenie na pracę, jest. MP, dobra, jest. Co jeszcze? Baterii, projektowanie. Pyk. 10, drugi. Nas. O, o. Wykryto niezgodność. Fuck. Ten dokument utracił ważność. Ta, mhm. Dopiero mi go wydano. Każdy tak mówi. Albo to błąd, albo dopiero wydano. Przestańcie się, po prostu przyznajcie do winy.
Witaj. Proszę. To wasze podróże. Tranzyt. Długość pobytu. Pozostane na 2 miesiące. Zgadza się, zgadza się. Pobyt. Tranzyt. Aha. Myślę, że Pogranin. MPL, Ministerstwo Przepływu Ludności. Zgadza się, zgadza, wszystko się zgadza. Proszę iść i mnie nie przeszkadzać. Właśnie płeć, kurde, nie patrzyłem nawet. A może to była kobieta z brodą? Proszę. Wasze dokumenty. A. Tak jest, proszę. U, pieniądze. Proszę. Następny. Dokument, proszę. Przejeżdżam. Fuck, nie to, dobra. 14. Lolandzy. Nie, wróć. Mapa regionów. Kolechia. O! Nie zgadza się. Fałszerstwo. Won. Dawaj. Jeszcze jeden. Zdążymy jeszcze jednego. Dawaj. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Arstotzka. Arstotzka. Orwenor, Orwenor. Orwenor chyba jest. Czekaj. Orwenor? Nie ma Orwenor? A, tutaj, przepraszam. Orwenor, Orwenor, Panodizna, Orwenor się zgadza. 58 kg. Się zgadza, wzrost się zgadza. Masz, masz. Jeszcze jedna osoba. Nazywam się Golden Dex. A. Macie, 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 macie. Macie, macie, macie. Macie szybko. Ale słyszę, co w sumie kraj. Powinno potem pomóż Gwiazda znika. Dobrze. Masz. Dzięki. Następny!
Gdzie dokumenty, proszę. Cel waszej podróży. Moich krewnych. Cel wasza długość na kilka miesięcy. Zgadza się, Lorenz. Oblistan, Lorenz, Lorenz. Zgadza się. Zgadza się. Tylko matne zerko, odwiedziny. O, zgadza się, zgadza się. Dobra. Proszę, proszę. Ale mam dychę. A weźcie. Zrobię tak. Dzień następny. Kochański porządek Janka odszedł z śladu. O! O! Idzie ktoś. Idzie. Idą. Dziś odwiedziny oraz szef Wydziału Operacyjnego Krystyna. Robi się niech żyje Arstotzka. Dobra. Klient. Witam. Więc wy jesteście tu inspektorem? To oznacza, że jest za was odpowiedzialny. Otrzymuję na 10. Błędem. Ponownie. Tak jest! Niech żyje Arstotzka. Tak jest! Dobra. Kolechia, mapa regionów. Kolechia, Kolechia. Czekaj, nie przeczytałem. Imigracja, ale jak długo? A, imigracja na za... Imigracja, na ile pani będzie tu imigrować? Na ile pani się tu przeprowadza?
Bardzo mądrze, Aleksander, bardzo mądrze. 19. To się zgadza, pieczątka z pamięci dosyć, ale Jurko City, zachodni. Jurko City. Metro Szyty, Metro Szyty. Robię sobie główkę przed internetem. What? Nazwisko było dobre! Dokument proszę. A paszport? Potem muszą mieć paszport. Nie macie paszportu. No. Arstotzka. Oliver Vonor zgadza się. Zgadza się. Dystrykt Burton. Burton, nie pamiętam, czy u nas był, jest taki dystrykt. Burton, Burton, zgadza się. Mężczyzna? Nie wydaje się. Tam stoi papier. Ta stoi. A zaraz będzie leżeć. No dalej. No, jesteście bardzo męscy. Jesteście męscy. He? Wszystkich wpuszczę. Następny. Dobra. Dokument proszę. Kolejne odwiedziny. Ale musicie mieć paszport. Dokumenty. Petenci muszą mieć paszport. Nie macie paszportu. Odwiedziny przez miesiąc. Jaki paszport? Jordziemu bym wybaczył, ale nie tobie. Nie jesteś Jordzim. Nie. Nie ruszaj się stąd. On! Nie zgadzam się. Przypuśćcie mnie. Piu. Następny. Dokument proszę. Oblistan. Was przyjeżdżam do pracy, ale nie macie resetu. Ale tutaj jest jak byk napisane pierwsza rzecz. Tranzyt! Przejazdem. No. Dobra. Zgadza się. Dane zgodne czy niezgodne? Chyba zgodne. P, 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 P.
14 dni. Zgadza się. Zgadza się. Obrista, Damian. Megeu, czekaj, Megeus, Megeus, Megeos, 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 Megeu, Megeos, Megeos. Zgadza się. Witajcie w dobrze, a tylko niech będzie coś źle. A niech tylko coś będzie źle. Dobra. Taką proszę. Ale musicie mieć, petenci muszą mieć paszport. Obywatele mieć, cudzoziemcy muszą mieć zgodę na wjazd. Gdzie jest wasza zgoda na zjazd? Dziękuję. Mapa regionów. Jesteście z Impor, Impor, Impor. Enko, Enko w Imporze. Zgadza się. Zgadza się. Twarz zgadza się. Zgadza się, zgadza. To się nie zgadza. Mam dwa różne imiona. Bardzo proszę. Pseudonim. Brak znanych pseudonimów, prawda? Dane zgodne. Ale, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem. A, gubię się, gubię się. To i to. Wykryto niezgodność. Nie zgadzają. Mam wiele imion. Ale nie macie żadnych innych pseudonimów, więc nie mogę was wpuścić. Won. Następny. Nie wejdź. O, Esik? To proszę. Tu są jutro. What? Stefani Granie i jakiś Kolechia. W Kolechii Zachodni Grestin, tak. Zgadza się. Wasza twarz mi się nie zgadza.
Niemożliwe. No możliwe, możliwe. No. Tak. Michał Licha Startow. Dane zgodne, czyli mogę was chyba wpuścić. Dane zgodne, więc mogę was wpuścić. Robicie się dobrze. Następny? Kochany wasze... Aha. Cel waszej podróży. Ja jadę tranzytem. Długość pobytu tylko przez 2 tygodnie, 14 dni, 2 tygodnie. Zjednoczona Federacja. Singleton, Koriasta City, Korias Michaliene. Zgadza się. Wszystko się zgadza. Mam nadzieję. Dzisiaj nie jecie. I na tym dzisiaj. I na tym. I dzisiaj na tym skończę. Niestety. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, błagam was, komentujcie. I subskrybujcie. I do następnego. Cześć!